Witam Was z podworca. Do mnie się dopierniczają, że ja nie dostaję zgody od administratora na rozwieszanie banerów. Proszę, ja nie wiem, czy oni dostali, czy to jest samowola. I chciałem powiedzieć, że sitwa się zawiązuje. No bo zobaczcie, gramatyka naturalnie. Gramatyka naturalnie. Gramatyka naturalnie. I właśnie o tych dwóch ludziach powiem. Ta pani Dorota Pawłowska-Janas ma przedszkola, żłobki. Po co ona się do tego sejmiku pcha? Po co? Żeby układy zrobić, żeby gdzieś w innych miastach jeszcze założyć żłobki albo inne interesy. Tak, po to. A ten Dawid Kołodziejczyk, proszę, tu jest, nie? No to chyba we wszystkich partiach. <laughs> I teraz liczy na to, że z tej partii Trzecia Droga się dostanie do Rady Miasta. No. Tak to wygląda. Akurat jesteście ostatnim ogniwem, o które oni zadbają, o was ludzie. Tylko że na nich ludzie, na nich będą głosować największy zakład, tak można powiedzieć, nie? Który zatrudnia najwięcej ludzi w Tychach, no to jest Urząd Miasta i ten Urząd Miasta na tych ludzi będzie głosować, no i nawet na gramatykę. Proszę, a ja tu pokażę wam nieznani, czy nie można by było na tych nieznanych. O, tu jest jakaś, widzę, młody chłopak na prezydenta się pcha. Mógłby zostać. Dlaczego nie? Na pewno układów nie ma. No. Na prezydenta z Konfederacji jest. No, a tu gościu jakiś namaszcza Nataniana jakiegoś. Strasznie kościoła nienawidzi Szymon Hołownia, a sam był w klasztorze, nie? No, ale widocznie musieli mu cztery litery wyłatać bardzo mocno, <laughs> że on tak nienawidzi kościoła. Dobra, na razie. Dziękuję. Następny filmik później.